Czy pocisnąłeś swojemu przyjacielowi jotko, gdy dowiedziałeś się, że to konfitur?
Słuchaj, z Jotkiem to było tak, że no wszyscy się znali z nim, no bo w kręgach sportowych się przywijał, nawet przyjeżdżał do mnie trenować. Mieliśmy e, wspólnego sponsora odzieżowego, że tak powiem, to też nie był sponsor, który sponsor, to był nasz przyjaciel, kolega D J Dex i Rychu Peja i firma Terroryzm, tak? I byłem, ja wtedy byłem trenerem W C A i u Adiego byłem na tych kroplówkach wzmacniających. I przyszedł Jasiu, taki mój koleżka, pozdrawiam cię Jasiulek. I mówi, zobacz, nie uwierzysz. I pokazuje mi papier, wiesz. Ja mówię, czytam, mówię, nie wierzę. No ja mam nawet to w telefonie. I słuchaj, było tam, że centralnie było, że ja, Krzysiek Jotko, ble, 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 tak, kupiłem tyle i tyle od kogoś, to miał numer telefonu taki i taki, o ksywce takiej i takiej. Oczywiście on mógł to zrobić w kategorii, powiedzieć, że wymyślić sobie, tak, brałem od Henka Łańcucha z tego, z Grudziądza, co, a jak wygląda Heniek Łańcuch? No ma jedno oko, ucho na środku czoła i kutasa na plecach. Wymyślił sobie fikcyjną postać, tak, numer sobie tam jakiś wymyślił, więc, ale nie, to jest prawilna osoba, którą on do pudła. E, wszystko powiedział, jakie pieniądze płacił, ile tego wziął, e, rozumiesz, e, gdzie zostawiał pieniądze, jak odbierał, no, no wszystko, no wysprzęglił się strasznie, tak? E, I później była taka właśnie sytuacja, ja właśnie to puściłem do, do, do Dexa, mówię, zobacz Daro, nie? A on w tym czasie był w Stanach. On w tym czasie był w Stanach. No i ja mu to wysłałem, mówię, ty, powiedz, że to nieprawda, nie? Odczytane. Cisza. Ja piszę znak zapytania. I dopiero tam za jakiś czas. Ba, byłem młody, ja mówię, dobra, no tak, to jest to, o czym mówiłem. On mówi, że był młody. Młody to był, jak miał tam z piętnaście czternaście lat, matka wzięła za... On robił to świadomie. No oczywiście wytłumaczenie, że on jest sportowcem. Tak jest w papierze, on jest sportowcem. Trenuje M M A i paląc yy, manę, on odreagował stres, nie? No tak odreagował stres, że jest wentyl puść, to chyba drzyzgi kiedyś w programie, nie? Już zjechało gwiazdorstwo. Wiesz, słabe to jest to, słuchaj, ja ci powiem tak, to jest też właśnie tak, tak, że no to była jakaś tam osoba, z którą się zakolegowałem, tak jak i, i wszyscy się zakolegowali, nie? E, przykre to było, bo jednak osoba, która, no miałem go w domu, spał u mnie w domu, tak? E, mówię, byliśmy pod szyldem tego Rymu, gdzie to, to wiesz, no też S L U, tak? To wszystko chłopacy, a tu jednak, wiesz, wychodzi taki gnój, tak, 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 takiego, takiego, wiesz, z takiej bezradności te ręce tak opadły, nie? Bo normalnie jakby powiedział, ty, było kiedyś coś takiego, dobra Krzychu, no, no znajomymi będziemy zawsze, no ale idź swoją drogą, ja idę swoją. A tu wiesz, cały czas pajacowanie, cały czas palenie fraja, nawet jak Mirek powiedział w wywiadzie, że cisnął z Chmielewskim, że on z frajerami nie będzie ćwiczył, a sam co? No tak samo było przecież tym. W W C A ćwiczył, tak? Był, Artur był jego menadżerem, nie? Wiesz co chodzi, cyk, cyk.
Też się z nim poznałem. Też siedzimy, gadamy. I to była ta sytuacja, co tam chłopacy przyjechali, pognali Trypsona z W C A, tak? Ja z nim w, tym, w tej, w tej sytuacji, jak zadzwonił do mnie kolega, właśnie jest taka sytuacja, siedziałem przy stole, on się z tego śmieje, ha, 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 to frajer. Mija okres czasu, ja zdążyłem do domu przyjechać, bo zdjęcie sobie z nim zrobiłem, wiesz coś, nie? Wrzuciłem zdjęcie, a chłopacy mówią, ty Różal, zobacz. I mi przysyłają, ja mówię, o, następny, ja, no, no nie wierzę, nie, nie wierzę. No i wiesz, no to jest przykre, nie? No ale no, no, no niestety, no tak się dzieje. Tylko mówię, tu nie wymaga się tego, po prostu, skoro oni wiedzą i wiedzą, jakie ktoś ma do tego podejście, to po co się w to środowisko wpychają? Wiesz coś, panowie, idź swoją drogą. Koniec.